Dzisiaj chciałem Wam pokazać ciekawostkę. Sekator no najczęściej sprzedawany przez firmę Fujiwara, ale dostępny też tutaj przez sprzedających Fujiwarę, przez Fansofta. No ale mniejsza, nieważne, bo to będzie dotyczyło tego konkretnego modelu. Nieważne, gdzie go kupicie. Tutaj mamy nowy sekator, ten po prawej stronie jest używany. I teraz jeżeli chcecie kupić Fujiwarę, jest ona troszeczkę inna. Tutaj mamy właśnie ten nowszy model. Podstawowa różnica, jaką zauważymy, to inne gniazda. Tak, tutaj ma jedną wypustkę, ten nowy model ma dwie wypustki. To samo dotyczy baterii. Gniazdo w baterii też ma inne wypustki. Zmieniona została trochę elektronika sterująca sekatorem. No i co jeszcze? Wydaje mi się, że jeżeli mamy teraz jakby świeży sort świeżą linię tych baterii, powinien być tutaj zlikwidowany ten problem, że często te baterie padały. To może będzie teraz lepiej, jak będą świeższe. Ale druga taka bardzo ważna różnica to to, co mamy tutaj, czyli śrubka, którą odkręcamy do smarowania tutaj przekładni kulowo-śrubowej. W tym nowym modelu już tego nie ma. Jest, widzicie, ślad tak jakby tutaj, żeby wywiercić sobie na tym, akurat na tym egzemplarzu, bo pewnie tutaj fabrycznie powinno być już wywiercone, dlatego mamy napunktowane, ale nie ma. W tych nowych modelach nie ma takiej możliwości, co jest no bardzo dziwne, że producent nie daje możliwości bez rozłożenia sekatora nasmarowania go, a ogólnie no w Fujiwarach smarowanie tej przekładni jest bardzo ważne tutaj, żeby nie doszło do uszkodzenia. Ogólnie nawet jak taki ten egzemplarz z tym otworem, warto sobie po zakupie od razu było smarować, dorzucić smaru praktycznie na full, żeby to tam było, bo przekładnia jest posmarowana, można by powiedzieć, a nie nasmarowana, bo na niej jest tylko troszkę tego smaru. No a tutaj już w ogóle w tym nowym możliwości takiej nie mamy. Nie możemy sobie nic zrobić. Jedyne, co możemy sobie posmarować, to tutaj tą tuleję wewnątrz, jak się otworzy ostrze, no bo tutaj też to pamiętajcie, że trzeba smarować ten pierścień uszczelniający, żeby nie chodził na sucho. No ale jeżeli chodzi o środek, to tak jak wspomniałem, już producent nie daje możliwości smarowania bez rozłożenia sekatora. Wydaje się, że no produkcyjnie, no jak już tu było nawet gotowe, no dziwne, nie wiem czemu tak jest, no ale trzeba później zwrócić na to uwagę, żeby później no, zadbać trochę lepiej o smarowanie tego modelu, bo nie mamy możliwości tak w każdej chwili sobie tego smaru dopuścić.